Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry, naszym gościem jest Tomasz Trela, poseł, współprzewodniczący Nowej Lewicy w Łódzkiem. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Co tam się dzieje, panie pośle, w tej Nowej Lewicy? Mamy rozłam w partii Razem,
No i dobrze i źle można powiedzieć, dlatego że przecież partia Razem od tych kilku ładnych miesięcy stała trochę okrakiem. Ale niedobrze, dlatego że no, jak są ruchy wewnętrzne, to zawsze wyborca, potencjalny wyborca jest trochę zdezorientowany, więc mam nadzieję, że po tym weekendzie, kiedy partia Razem ma swój kongres, sprawa zostanie definitywnie zamknięta. Wczoraj mamy decyzję 5 parlamentarzystek, które zostają w klubie Lewicy, ale wychodzą z partii Razem.
ale wychodzą z partii.
No i pytanie, co zrobią pozostali parlamentarzyści, członkowie partii Razem. Ja oczywiście,
No oni mówią, że wychodzą z kolei z klubu, ale w partii zostają.
no to jest, to też chcę powiedzieć bardzo wprost. Ten, kto wychodzi z klubu Lewicy, to zapisuje się do drużyny opozycji, w której pierwsze skrzypce gra Jarosław Kaczyński. Partia Razem musi zdać sobie sprawę, że będzie w opozycji do rządu koalicji 15 października, w którym jest Lewica, razem z PiS-em i Konfederacją. Jeżeli takiego dokonają wyboru, ja będę tym zaskoczony, ale wybór przyjmę. No i będą wtedy krytykować. Zresztą teraz też już niektórzy bardzo krytykują nasz rząd, naszych ministrów, nasze posunięcia, nasze postulaty. No więc teraz to tylko zostanie usankcjonowane. Niedobrze dla szeroko rozumianej lewicy, ale myślę, że do wyborów jest tak dużo, że ludzie sobie odpowiedzą, która lewica jest lewicą właściwą i prawdziwą. Ta, która jest w rządzie, zmienia, rozlicza, czy ta, która jest w kontrze do rządu.
Mamy jeszcze Paulinę Matysiak, która jest zawieszona. Jaki będzie jej los? Nie wiadomo.
No ja myślę, że to już, zresztą ja o tym od samego początku mówiłem. Ja byłem jedynym członkiem prezydium klubu parlamentarnego, który od samego początku był zwolennikiem, żeby panią Matysiak wyrzucić z klubu, bo uważałem na samym początku, że te zawieszenia nic nie dadzą. No oczywiście nie chcę dzisiaj mówić, że wyszło na moje, bo wyszło na moje, bo ona swojej postawy nie zmieniła. No ona zostanie wyrzucona albo sama z tego klubu odejdzie po tej pewnie, podejrzewam, weekendowej decyzji partii Razem, ale ja jestem zwolennikiem przecinania takich spraw od razu, że jeżeli ktoś dostaje rekomendacje, koleżanki, koledzy pomagają mu zostać parlamentarzystą, to tak na dobrą sprawę, jeżeli zdradza te ideały, no to powinien liczyć się z konsekwencjami, tym bardziej, że akurat pani Matysiak jest nie tyle, że mi bliska, co znana ze względu na to, że koleżanki, koledzy mojej lewicy, której współprzewodniczę, pomagali jej w kampanii wyborczej. I gdyby nie te koleżanki i ci koledzy, to pani Matysiak w parlamencie by nie było.
Adrian Zandberg powiedział takie zdanie dla Gazety Wyborczej, które myślę, że jest dość istotne. Tak to skomentował. Nie jesteśmy opozycją totalną, my jesteśmy racjonalni. Pytanie właśnie, czy partia Razem to była w koalicji, czy w opozycji.
Od dłuższego czasu, w moim przekonaniu, pan Zandberg był w opozycji do tego rządu. Ja się zresztą trochę dziwię, dlatego że pan Adrian Zandberg miał niepowtarzalną szansę mieć wpływ na to, co dzieje się w Polsce. Na samym początku, jak formułowała się koalicja, mógł powiedzieć, tak, jestem zainteresowany, tak chcę wziąć odpowiedzialność, tak wchodzę do tego rządu. I wtedy mógłby realizować i pokazać, jakim jest mocarzem.
I odmówił.
A jeżeli ktoś siedzi w tylnej ławie, cały czas narzeka i nic mu się nie podoba, to ja już go raz określiłem, określę go raz jeszcze. To taki smerf maruda, który zawsze uważa, że jest wszystko źle, ale Adrian, pokaż, zrób, no to nie bardzo chcę to robić. No to wie pani, no tak się polityki nie robi. Ja nie jestem w rządzie, bo podjąłem świadomą decyzję, pracuję w komisjach, które rozliczają Prawo i Sprawiedliwość, ale ten rząd pełnym sercem wspieram i popieram. Umiem powiedzieć o jego zaletach, umiem powiedzieć o jego pewnych wadach, ale wiem, że gdyby nie było koalicji 15 października, to trzecią kadencję miałoby Prawo i Sprawiedliwość.
Jak to wpłynie na całą koalicję 15 października? To będzie znaczne osłabienie?
Nie, dlatego że 248 głosów jest na teraz. Jeżeli czworo parlamentarzystów nawet by odeszło, ci, którzy zostaną w partii Razem i odejdą z klubu, to będzie 244, ale myślę, że będziemy mieli jasność i nie będzie już takiej sytuacji, że Tomasz Trela jest rano u pani w programie i chwali ten rząd, a za 3 godziny w innej części Polski jest pan Zandberg, który krytykuje tego rządu. Ja będę od poniedziałku, jeżeli pan Zandberg i partia Razem wyjdą z koalicyjnego klubu parlamentarnego Lewicy, mówił bardzo jednoznacznie: dzisiejsza opozycja to Konfederacja, Prawo i Sprawiedliwość i partia Razem i Adrian Zandberg.
Czyli można powiedzieć, Tomasz Trela otworzy im po prostu drzwi.
Tak, znaczy wie pani, ja jestem w ogóle zwolennikiem sytuacji zero-jedynkowej w polityce. W polityce trzeba być konkretnym i zdecydowanym. Albo się jest, znaczy, no, nie bądź, albo jak to woli, nie bądź fujarą, jak to pan Ziobro swego czasu powiedział.
I nie być miękiszonem, tak?
No trzeba być zdecydowanym. Ja pamiętam, jak Lewica brała odpowiedzialność za Łódź 10 lat temu i współrządzi Łodzią do dzisiaj i są sukcesy, o których można się chwalić i można mówić. A można było siedzieć w oślej ławce i wszystko krytykować.
Panie pośle, z jakimi emocjami oglądał pan wczoraj raport badający działalność podkomisji Antoniego Macierewicza? Ja tylko przypomnę, 41 Zawiadomień do prokuratury wydanych 81 milionów. Oficjalnie te wszystkie zarzuty mniej więcej brzmią w ten sposób. Chodzi o niedopełnienie obowiązków, poświadczenie nieprawdy w dokumentach, fałszerstwa, łapownictwa, braku właściwego nadzoru, działania wbrew przepisom ustaw. To tak w skrócie i oficjalnie.
No, dużo emocji, a dużego obrzydzenia. Jak zobaczyłem, jak pan premier Kosiniak-Kamysz i minister Tomczyk przedstawiają tak krok po kroku, milion po milionie, te wszystkie nieprawidłowości. Jak zobaczyłem, że członkowie tej podkomisji, niektórzy zarobili prawie milion złotych.
Ale to pana najbardziej uderzyło?
Znaczy, wie pani, uderzyło mnie to, że publiczne pieniądze zostały wykorzystane na partyjniactwo i emocje ludzi, którzy stracili najbliższych w tej katastrofie, były szargane przez lata przez Antoniego Macierewicza. To mnie po prostu uderzyło. Uderzyło mnie też to, że jak Antoni Macierewicz widział, że ekspert, którego wynajął, to pisze ekspertyzę niezgodną z jego przekonaniem, to albo chciał go przekupić, albo go wyrzucił. To takie rzeczy mnie uderzają, bo to była wielka katastrofa. Wszyscy tam stracili kogoś bliskiego. Ja straciłem koleżanki i kolegów. Pamiętam świętej pamięci Jerzego Szmajdzińskiego, który był kandydatem Lewicy na prezydenta. Ja byłem wtedy szefem jego sztabu wyborczego w województwie łódzkim. Przygotowywaliśmy się do kampanii i po 10 musieliśmy zmienić kandydata, więc każdy stracił kogoś bliskiego, ale przez głowę by mi nie przyszło, żeby na tej tragedii kilkanaście ładnych lat za publiczne pieniądze robić propagandę polityczną. No to jest obrzydliwe.
A jak pan ocenia skalę tych fałszerstw, kiedy na jednej stronie ekranu mogliśmy oglądać takie oficjalne wnioski z zamówionych raportów u ekspertów zagranicznych, między innymi z NIAR-u, z Instytutu Amerykańskiego, a po prawej stronie to, co zostało przedstawione w raporcie Macierewicza?
No to pokazuje, że Antoni Macierewicz miał jednoznaczny taki glejt od Jarosława Kaczyńskiego. Masz robić tak, żeby nasze było na wierzchu. Nie patrz na dokumenty. No i pani, to łatwo jest powiedzieć, jak na przykład się ma ekspertyzę albo opinię prawną, nie możesz tego zrobić, bo złamiesz prawo, a z drugiej strony ktoś z PiSu podejmuje decyzję, co mnie tam ekspertyza i tak podejmę taką decyzję. I tak to mniej więcej wyglądało. I tak Prawo i Sprawiedliwość podchodziło do polityki publicznych pieniędzy. Nieważny ekspert, nieważna opinia, nieważny stan faktyczny, tylko ważne, żeby w tej mojej telewizji tam rządowej ten pasek szedł na zasadzie takiej, że kolejny dowód na to, że był to zamach smoleński. No, Antoni Macierewicz jest, wie pani, takim wyjątkowym, perfidnym cynikiem w polskiej polityce, który dla poklasku, dla uznania Jarosława Kaczyńskiego zrobi najgorsze świństwo. I to świństwo wczoraj w tym 700-stronicowym raporcie zostało pokazane.
O tym, że Antoni Macierewicz jednak nie wierzył w zamach, mówił generał Piotr Pytel, z tego co pamiętam.
A jaka jest pana zdaniem odpowiedzialność Jarosława Kaczyńskiego za to, co ukazało się w raporcie Macierewicza?
Znaczy, tam pewnie odpowiedzialności takiej bezpośredniej nie ma, dlatego że Jarosław Kaczyński tak,
Tylko są maile, pisma, że Jarosław Kaczyński wiedział, co się dzieje w komisji.
wiedział, tak, ale pewnie jego podpisu tam nie ma i to jest już teraz robota dla prawników, czy oni znajdują jakieś podstawy prawne, żeby na bazie tego zgromadzonego materiału jakieś doniesienie do prokuratury też wystosować, bo wiemy, że tych zarzutów w stosunku do Macierewicza jest dużo. Są zarzuty w stosunku do Błaszczaka, są zarzuty w stosunku do Misiewicza i paru jeszcze innych tych z najbliższego obozu, ale na razie do Kaczyńskiego nie ma.
Członków komisji.
Natomiast politycznie wszyscy wiemy, bez zgody Jarosława Kaczyńskiego w żadnej sprawie, która dotyczy Prawa i Sprawiedliwości, nic się nie działo. Więc o tym Jarosław Kaczyński wiedział. Przecież pani pamięta, państwo pamiętacie, 10 dnia każdego miesiąca oni tą podkomisją grali na emocjach ludzi, że już są coraz bliżej, że już doszli prawdy.
No może tak jak Jarosław Kaczyński zbliżał się do prawdy, tak może teraz
Tak, no i ile myśmy tego razy słyszeli.
doszliśmy do prawdy. Tomasz Trela, poseł Nowa Lewica. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.